Cześć, tu Ewa ze Stajni Ojcowizna. Dzisiaj kolejny filmik z przedstawieniem naszych koni. Następne nasze konie pokażemy, przedstawimy, troszkę o nich opowiemy. Zapraszam do kolejnej części. Teraz stoję przy Wanilce i przy Wersecie. To są kucyki, które kupiliśmy razem z jednego miejsca. Werset jest koniem dla troszkę bardziej zaawansowanych osób, koniem bardzo wrażliwym, ale przesympatycznym i tak jak widać bardzo takim miziastym i przytulaśnym, więc jak najbardziej kochany, kochany kucyk. Wanilka, która w tej chwili sobie od nas odeszła. <laughs> Wanilka przyjechała do nas jako koń, który był super na lonży i super w teren, natomiast trudny na ujeżdżalni, taki dosyć charakterny na ujeżdżalni, natomiast bardzo, bardzo nam się poprawiła w ostatnim czasie i super pracuje pod dzieciakami, skacze, galopuje, wszystko robi na ujeżdżalni, jest naprawdę dwa bardzo, bardzo fajne konie. Teraz stoję przy Ciri, która jest przez nas nazywana Znajdą. Znajdka jest koniem, tak powiedzmy, wyratowanym z dość trudnych warunków. I mamy ją od źrebaka, natomiast ponieważ wcześniej była w słabych warunkach, to wpłynęło na jej nogi, które są w złym stanie, mają stałe zmiany, które powodują, że nie może pracować pod siodłem, nie będzie pracować pod siodłem, natomiast jest absolutnie kochanym, miziastym koniem. Jak macie okazję przyjść tutaj gdzieś do ogrodzenia, to na pewno ona będzie jednym z pierwszych koni, które przyjdzie się przywitać, pogłaskać, tak jak widać, przylepić. <laughs> Zachęcam do miziania Znajdki. Teraz jestem przy Siwym. Wszyscy na niego mówią Siwy, natomiast jego imię jest Esmenah. Esmenah jest moim koniem prywatnym, można powiedzieć. Nie chodzi w rekreacji, jest, jak widać, <laughs> moim koniem. Jest, jak każdy Arabek, jest bardzo mądry, bardzo szybko się uczy, fantastycznie się z nim współpracuje, bardzo fajny koń w teren i też bardzo, bardzo sympatyczny właśnie do pogłaskania, pomiziania, zajrzenia do niego. Na pewno bardzo chętnie się przywita z każdym. Teraz obok mnie stoi Alpen. Alpen jest najnowszym dodatkiem do naszego stada. Jest z nami trochę ponad 2 miesiące chyba, o ile dobrze pamiętam. Alpen jest najwyższym, największym koniem w naszej stajni. Ma około 1,75 m w kłębie. Jest bardzo, bardzo miły, bardzo sympatyczny koń. Jeszcze niewiele potrafi pod siodłem, ponieważ dość krótko pracuje pod siodłem, natomiast jest bardzo spokojny, zrównoważony. Super koń. Fajnie się dołączył do naszego stada, bardzo jest sympatyczny.
Bardzo jest sympatyczny, bardzo miły i jak będziecie mieli okazję pojeździć, na pewno zobaczycie, jak wielką frajdą jest jego galop.
Trzeba jeszcze dodać, że się nazywa Bryś.
Tak, na imię ma Alpen, natomiast my na niego mówimy Bryś ze względu na jego gabaryt. Także jak usłyszycie, że dzisiaj jazda na Brysiu, to właśnie na nim. I na tym kończymy kolejną część opisywania naszych koni, opowiadania o naszych koniach. Będzie jeszcze jedna część, jeszcze nam zostało 5 koni, o których opowiemy. Zapraszam serdecznie na następne części. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Wszystkie linki oczywiście są pod spodem. I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!